Cześć, tu Jaksa. Witam Was w pierwszym z serii materiałów poświęconych mechanice 2d20. Ci z Was, którzy mnie znają, zdają sobie sprawę, że jest to moja ulubiona mechanika i staram się promować na każdym kroku. Głównym twórcą mechaniki 2d20 jest Jay Little, autor, a w zasadzie jeden z autorów mechaniki Warhammera trzeciej edycji i Star Wars od Fantasy Flight Games. Brytyjskie wydawnictwo Modiphius bardzo silnie promuje tę mechanikę. Do tej pory ukazało się już 5 gier korzystających z niej i 5 kolejnych jest w tym momencie w produkcji. Każdej z tych gier mam nadzieję poświęcić osobny materiał, ale teraz pokrótce. Mamy więc Kroniki Mutantów, czyli dieselpunka znanego z popularnych w latach 90. gier Doom Trooper i Warzone. Była to pierwsza gra, która ukazała się na tej mechanice. Conana, heroiczną grę fantasy w hyperborejskim świecie o bohaterach pokroju słynnego Cymeryjczyka. Infinity na podstawie hiszpańskiego bitewniaka, grę postcyberpunkową, podobną nieco do seriali Expanse i Modyfikowany Węgiel. Star Trek Adventures na podstawie uniwersum, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, oraz John Carter of Mars, planetarny romans na podstawie serii książek Edgara Rice'a Burroughsa, czyli twórcy Tarzana. W przygotowaniu są natomiast Achtung Cthulhu, Fallout, Dishonored, Homeworld oraz Duna. Mamy więc wiaderko gotowych gier i drugie tyle w produkcji. Strasznie fajne jest to, że do każdej z tych gier mechanika jest bardzo silnie dostosowywana, a także to, że mechanika ewoluuje. Mechanizmy, które widzieliśmy w Kronikach Mutantów, często różnią się bardzo silnie od tych, które widzimy na przykład w Star Treku czy w Johnie Carterze. Jednak rdzeń tej mechaniki pozostał niezmieniony. Dlatego w najbliższych materiałach chciałbym opowiedzieć Wam o kilku rzeczach, które są bazą tej mechaniki, także jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję na niej zagrać, albo zdecydujecie się kupić któryś z podręczników, które wydał Modiphius, jak widzicie, wachlarz możliwości jest całkiem spory, to będziecie wiedzieli, jak ugryźć tę mechanikę. W kolejnym materiale opowiem Wam, jak rzucać w 2d20 oraz jak działają dwie najważniejsze metawaluty w tej grze, czyli momentum oraz różnego rodzaju złe punkty mistrza gry. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się materiał, proszę Was o łapkę w górę, suba i do zobaczenia następnym razem. Cześć!